Czcigodni księża i kochani, którzy umiłowaliście Maryję, bo no, dzisiaj nie ma innego powodu, żeby w tej mszy uczestniczyć, niż z miłości do Maryi, do Jezusa, prawda? Taka jest prawda. I chcemy dzisiaj <clears throat> się zatrzymać nad tą tajemnicą miłości, dlatego że gdy patrzymy się na Maryję i na te wszystkie tytuły, które jej nadajemy, mówimy, że jest Matką Bożą, mówimy, że jest Matką Kościoła, jest wspomożycielką wiernych i tak dalej, i tak dalej. To wszystkie te tytuły Maryi płyną z tego, że jej serce jest sercem kochającym. Jest sercem kochającym. I gdy my dzisiaj obchodzimy uroczystość Najświętszej Maryi Panny, Królowej Polski, to obchodzimy ją dlatego, że najpierw nasi ojcowie, a dzisiaj my, rozpoznajemy, <clears throat> że w tym kochającym sercu Maryi jest dla nas miejsce. I dlatego tu jesteśmy. Ale skoro jesteśmy kochani, to też mamy się uczyć kochać jak Maryja. I chciałem dzisiaj się podzielić takimi myślami właśnie. Kochać jak Maryja. Jak to robić? Przyjrzyjmy się więc najpierw takim czterem miłościom Maryi. Cztery miłości. Czasem tak jest. Rozmawia się z kimś i ktoś mówi, wskazując na żonę, miłość mojego życia, prawda? <clears throat> Albo matka wskazuje na dziecko i mówi, moja miłość, tak? Moje kochanie. Chłopak mówi do dziewczyny. I Maryja też ma takie swoje miłości. I zaczniemy od takiej niełatwej miłości, ale to też nas potem poprowadzi dalej. Spośród tych miłości Maryi chciałbym zacząć od jej miłości do takiej ziemskiej ojczyzny.
I trzeba od razu powiedzieć, że ta miłość Maryi do ziemskiej ojczyzny jest trudną miłością. Jest trudną miłością. W Izraelu nie było takiej sytuacji, że ktoś chodził i powiedział: o Maryja, Matka Jezusa, jak wspaniale, postawmy jej pomnik. Nie. Ta miłość Maryi do swojej ojczyzny jest trudną miłością. Po pierwsze, dlatego, że ten czas ziemskiego życia Maryi to jest czas, gdy ta jej ojczyzna jest pod okupacją. To jest kraj okupowany przez Rzymian. I Maryja żyje w tym kraju okupowanym i się dostosowuje do, do zasad okupanta, można by powiedzieć. Ale żyje w tym miejscu i tam dokonują się wielkie rzeczy Boże. Widzimy taki epizod, ale niezwykle ważny, że Maryja ucieka do Egiptu razem z Józefem i dzieli los emigrantów. Kocha swoją ojczyznę ziemską, która jest pod okupacją. Pewnie by chciała, żeby ten kraj był wolny, ale też doświadcza tego, że nie może tam mieszkać, nie może żyć, musi uciekać, musi urządzić sobie jakoś życie przez jakiś czas w Egipcie. Dzieli los być może niektórych z nas, może ktoś z nas mieszkał gdzieś poza swoją ojczyzną ileś lat, a może twoje dzieci gdzieś wyjechały i są daleko miejscowości, której trudno nawet nazwę wymówić, nie? A czy napisać. Maryja dzieli los emigrantów. I doświadcza też w tej swojej ojczyźnie czegoś bardzo trudnego. Gdy czytamy Dzieje Apostolskie, to w ósmym rozdziale odnajdujemy taką wzmiankę, że Kościół był prześladowany przez Żydów i wielu udało się na wygnanie. I wśród nich, wśród tych prześladowanych od swoich, nie od okupantów, nie na emigracji, ale od swoich, jest Maryja, członek Kościoła, która, tak jak podania chrześcijańskie mówią, musiała na koniec swego życia też odejść gdzieś tam, emigrować na inne tereny. Skończyła życie na wygnaniu.
Miłość Maryi do jej ojczyzny to też trochę nas wprowadza w to dzisiejsze święto rocznicy Konstytucji trzeciego maja, bo nie zawsze ta miłość do ojczyzny jest łatwa. Często jest to trudna miłość. Druga miłość Maryi to miłość do Boga, do Najwyższego, do tego, którego imię jest niewypowiedziane, Boga Elohim. To jej jakby głębokie zaufanie, że Bóg przygotował dla niej rzeczy lepsze i większe niż ona sama, skromna dziewczyna z Nazaretu, może wymyśleć czy rozpoznać. I dlatego Maryja kocha Boga, tego Boga Izraela, pielęgnując przede wszystkim w sercu to pierwsze przykazanie, które jest treścią modlitwy Żydów o poranku i wieczorem. Szema Izrael, słuchaj Izraelu, Pan Twój Bóg jest jedyny. Słucha. Maryja słucha, nasłuchuje Słowa Bożego. Jej serce, jej umysł jest nieustannie otwarty i wrażliwy na słowo, które Bóg chce wypowiedzieć. Ale nie tylko słucha, bo gdy czytamy te teksty, zwłaszcza Ewangelii Mateusza i Łukasza, które świadczą o życiu Maryi, to słyszymy czy czytamy o tym, że Maryja rozważa słowo i zachowuje je w sercu. I to jest miłość Maryi do Boga. Ona się realizuje i objawia nam przede wszystkim w tym słuchaniu i rozważaniu i, i pielęgnowaniu tego nieustannego kontaktu ze Słowem Bożym. Taka jest Maryja, taka jest jej miłość. W czym się jeszcze objawia miłość Maryi? Maryja czyni jakby więcej niż zobowiązuje ją prawo żydowskie. Najpierw widzimy ją przynajmniej dwukrotnie, ale pewnie te dwie pielgrzymki, które odbywa do Jerozolimy, do świątyni, które są opisane na kartach Ewangelii, to jest jakby tylko znak tego, że to było częste pielgrzymowanie do świątyni jerozolimskiej. Ona tam pielgrzymuje, żeby złożyć ofiarę, żeby się pokłonić swemu Bogu.
Pierwsza z tych pielgrzymek to moment ofiarowania Jezusa. Wielka miłość, jak wielka wiara musi być w sercu tej kobiety. Tu są matki jakieś na pewno, prawda? I teraz pomyśl, czterdzieści dni minęło od urodzenia. Maryja bierze to niemowlę i idzie. Nie jedzie wózkiem, nie jedzie taksówką czy pociągiem, ale idzie przez góry trochę, bo kraj jest górzysty, do Jerozolimy, aby tam w świątyni ofiarować, of-, złożyć ofiarę za Jezusa, za pierworodnego Syna. Ona nie miała takiego obowiązku. Wystarczyłoby, żeby Józef poszedł i to zrobił. Ale ona tam idzie, bo kocha, bo chce oddać cześć Najwyższemu. A potem, gdy Jezus ma dwanaście lat, to też pielgrzymuje. Pielgrzymuje y, razem ze swoim synem, który jeszcze jest pod jej opieką w tej drodze do świątyni jerozolimskiej. Ale gdy wraca, to już ona się o niego nie troszczy, bo nastąpił obrzęd bar micwach i pewnie on idzie z mężczyznami, bo stał się mężczyzną według prawa. No i następuje to zagubienie Jezusa, bo Maryja myśli, no tak, idzie z mężczyznami, oni idą w innej grupie, a kobiety idą w innej grupie w tej pielgrzymce. Józef pewnie to samo pomyślał. Ale to jest postawa wiary, postawa miłości Maryi. Trzecia miłość, i to jest taka największa miłość Maryi, to jest właśnie Jezus. To jest Jezus. Jezus jest największą miłością Maryi. I ona w nim rozpoznaje nie tylko swojego synka, ale przede wszystkim od samego początku, od momentu narodzenia, od momentu, gdy przychodzą pasterze i mędrcy, żeby złożyć pokłon, a może jeszcze wcześniej od zwiastowania i nawiedzenia, ona rozumie i rozpoznaje w Jezusie, że to jest umiłowany Syn Ojca i pragnie kochać Go, bo nie może w inny sposób pojąć tego, co Bóg jej uczynił. I tylko miłością może ogarniać tego umiłowanego Syna Ojca.
Ale też w wymiarze ludzkim, w wymiarze matczynym kocha Go całym swoim sercem. I widzimy to, jak Mu towarzyszy w różnych momentach. Jezus cały dzień naucza. Tak dużo ludzi jest, że On się tam, nikt się nie może do tego domu już wepchać, gdzie On siedzi. I w końcu wieczorem przychodzi Maryja i pewnie chce Mu powiedzieć: przyniosłam Ci coś do zjedzenia, synku. Zrobiłam sałatkę. Nie? Ale nie może się tam dopchać. Mówią mu, przyszła twoja matka. Jezus mówi, moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają słowa. I mówi o Maryi, bo ona słucha słowa. Ale sałatka musi poczekać. Nie? Ta matczyne serce Maryi, które kocha. I jest to też miłość w wymiarze wiary. Widzimy Maryję, <clears throat> która kocha Jezusa już nie jako syna Ojca, już nie jako swojego syna, jako swoje dziecko, ale kocha też Jezusa tą miłością oblubienicy w taki sposób, jak Kościół kocha Jezusa. I jest oddana Jezusowi w tym wymiarze wiary, aż po krzyż. Jest w Jego życiu, a potem jest w środku Kościoła razem z apostołami i Go kocha tą miłością Kościoła. I ta cała nasza miłość, można by powiedzieć, do Jezusa, ona ma źródło właśnie w tej oblubieńczej miłości Maryi. I czwarta miłość Maryi. Jaka to może być miłość? Kogo jeszcze Maryja może kochać? Nas kocha. Po prostu nas kocha. Kocha każdego człowieka. Dlatego, że skoro jest zjednoczona w tej miłości, kochając Ojca Przedwiecznego, ale kochając też miłością Jezusa, to tak naprawdę kocha tych wszystkich, którzy zostali jej oddani. Bo co słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii, to po prostu zostaliśmy powierzeni miłości Maryi i ona nas kocha, każdego z nas kocha. Czy chcemy, czy nie chcemy, czy wiemy, czy nie wiemy. Ja muszę powiedzieć, że przez jakiś tam czas mojego życia miałem problem z tą miłością Maryi.
Nie wiem czemu. Nie potrafiłem tego zrozumieć i tak dalej. Może to dla mężczyzn tak czasem jest, nie? Że to takie, te wszystkie czułostki to nie zawsze tak my tak łapiemy wszystko, nie? O co chodzi z tą miłością. Ale <clears throat> gdy pewnego dnia pomyślałem sobie, no tak, ale to nie ode mnie zależy. Po prostu ona mnie kocha i tyle. I ciebie też. Właśnie kocha w wymiarze wiary, bo jesteśmy jej oddani przez jej Syna. Moi drodzy, to są te cztery miłości Maryi. I dzisiaj, gdy gromadzimy się, aby jako jej czciciele uczestniczyć w tej uroczystości odpustowej, to oczywiście po to, żeby naśladować Maryję. Naśladować Maryję w jej miłości. Naśladować Maryję w jej miłości. Bo o to chodzi, żebyśmy ją naśladowali. Już wiemy, jak ona kocha, już wiemy, kogo ona kocha. A kogo ja mam kochać? Kogo ty masz kochać? I Maryja nas właśnie tego uczy, że kochać mamy Boga ponad wszystko. Jezus nam przypomina, to jest pierwsze przykazanie. Jakie? Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i ze wszystkich swych sił, tak? Jezus mówi, to jest pierwsze. I Maryja nas do tego zaprasza, żebyśmy ją naśladowali, żeby miłość Boga była w twoim sercu ponad wszystko. Miłość Boga ponad wszystko. My często o tym zapominamy. My, przeżywając nasze życie chrześcijańskie, zaczynamy gdzieś w połowie. Nie? Nic złego nie chcę powiedzieć, ale bardzo często jest tak, że od szóstego przykazania. Nie? Czy wolno, czy nie wolno? Nie. Zacznij od początku. Kochaj Boga ponad wszystko, tak jak Maryja Go kochała. Kogo kochać? Kochać ojczyznę. Bo dzisiaj ten dzień jest jak gdyby w taki sposób jakby ukierunkowany. Uroczystość Najświętszej Maryi Panny, Królowej Polski. Święto narodowe, rocznica ustanowienia Konstytucji trzeciego maja. Kochać ojczyznę. Co to znaczy? Kochać to miejsce, które Bóg tobie dał. Tak jak Maryja, ta jej miłość do ojczyzny jest trudna, ale ona kocha. W jaki sposób kochać? Jak rozpoznać, czy ktoś kocha ojczyznę?
Kocha ten, kto chce uczynić to miejsce na ziemi, w którym żyje, pięknym. I tyle. I tak można rozpoznać prawdziwego patriotę. Jak ma zadbane obejście, balkon, drzwi, dom. Kocha to miejsce. Potem ta miłość się rozszerza, rozszerza, rozszerza. Chce zadbać o lokalną społeczność, wybrać dobrych przedstawicieli do Rady Osiedla, do Rady Miasta, albo że zagłosować na tych, którzy realnie chcą służyć ojczyźnie, a nie chcą korzystać z ojczyzny, nie? Kochać. I to jest bardzo ważne, żeby czynić przestrzeń wokół siebie pięknym, piękną. I wtedy w tym się objawia miłość, bo miłość się objawia w pięknie. I ostatnia rzecz, kochać każdego człowieka. Po prostu spróbować w nim widzieć Jezusa. I tyle. Nic więcej. To może być ktoś trudny. Chciałem popatrzeć na księży i powiedzieć, że teściowa, no ale to ocaleni. Ale, ale to może być ktoś trudny, tak? Trudny sąsiad. Jak w nim zobaczyć Jezusa? Może człowiek, który zniszczył swoje życie. Jak w nim zobaczyć Jezusa? Nie? Jak w nim zobaczyć Jezusa? Jak go kochać? Jak ukochać tego Jezusa, który jest w tej osobie? To nie jest łatwa miłość. Ale Maryja nas też chce tego nauczyć. Jak nie umiesz, to się módl. Maryjo, pokaż mi, jak mam ukochać Jezusa w tym człowieku. I zamknijmy to nasze rozważanie jeszcze jednym pytaniem. Jak kochać na wzór Maryi? Po pierwsze, z całego serca. Po drugie, kochać nawet trudną miłością. Czasem taka miłość jest rodziców do dzieci, taka trudna. Czasem w małżeństwie jest taka trudna miłość. Czasem właśnie w innych miejscach. Nigdy nie można się poddawać. Bóg da ci siłę. Rozważaj słowo. Proś o wstawiennictwo Maryi, świętych. Mamy tego, który nas uczy kochać Boga i Ojczyznę. Trudna miłość błogosławionego księdza Jerzego. Trudna miłość w trudnych czasach, ale miłość, który kochał do końca.
Kochać nawet trudną miłością. I w końcu kochać człowieka ze względu na miłość Chrystusa do nas. To Ty zostałeś ukochany, to Ty zostałaś ukochana. I Maryja nam ciągle o tym przypomina, że to Bóg uczynił nam wielkie rzeczy, jej uczynił, ale każdej i każdemu z nas. Bóg uczynił wielkie rzeczy. I ze względu na to chcę też kochać po prostu tą miłością, którą Bóg mi daje. Amen.